To jest, że na tym świecie złym jest tak dużo łez. Co dzień wielki deszcz pada wokół nas. Powiedz, jak to jest, że świat płacze cały czas, że świat płacze cały czas. Życie nauczyło, że ten świat niekolorowy. Jak byłem małolatem, nie dochodziło do głowy. Stracone osiem lat dało dużo do myślenia. Ze środka zabrano mnie do niewoli, do więzienia. Jakby tylko było mało kłody pod nogami. Kto sobie poradzi, jak nie my sobie sami? Wiara dała mi nadzieję na lepsze jutro. Dziękuję Boże za to, że nie jest mi już smutno. Kopsnąłem sobie radę, kopsnąłem sobie radę, kopsnąłem sobie radę, to ty też kopniesz radę. Powiedz, powiedz, jak to jest, że na tym świecie złym jest tak dużo łez. Co dzień wielki deszcz pada wokół nas. Powiedz, jak